Fall in line, one at a time, ready to play. I can't see them anyway.
Witajcie ludzie, tu z tej strony Michcio345 i gramy w Gothica 1. Chciałoby się powiedzieć, wreszcie Gothica gramy, tak. Ponieważ miałem problemy z mikrofonem i musiałem sobie kupić nowy. Ale dobra, nie owijajmy w bawełnę i zachowajmy spokój i zagrajmy trochę w Gothica i ogarniemy wszystko. A więc tak, skończyliśmy ostatnio na zdobyciu trzeciego kamienia ogniskującego. Trzeciego, sorry. I teraz udajemy się po czwarty i to jest zarazem ostatni kamień ogniskujący. Minutkę tylko zobaczę, jak się nagrywa. O, czekajcie, tylko zabiję tego. O, nie miał HP w ogóle. Dobra, sprawdzę tylko, jak się nagrywa, więc poczekajcie minutkę. Dobra, wszystko jest git. Wszystko pięknie się nagrywa, dźwięk z gry też jest ok. Moja jakość głosu też. Bo miałem co do tego pewne obawy, ponieważ nowy mikrofon, nowe, jakby to powiedzieć, wyzwania z nim, bo nie wiedziałem, czy będzie dobrze działał, czy źle. No i się bałem, czy zakup tego mikrofonu nie będzie, znaczy nie okaże się taki, wiecie, chybiony, że kupuję go na marne, ponieważ do Let's Playa jest do dupy ten mikrofon. No i na szczęście jest dobrze. Jest nawet jakbym powiedział, jest super. Myślałem, że będzie strasznie, oj. Ale moje oczekiwania się na szczęście nie sprawdziły. Ej no. Ha! No kurde. Dobra, dla was specjalnie planuję zrobić odcinek trochę dłuższy niż zazwyczaj. Taki 20, może 4-minutowy. Ponieważ przerwa była taka długa. Bardzo nawet i długa, więc chcę wam to jakoś wynagrodzić i trochę dłużej ponagrywać niż zwykle. Żebyście mogli się trochę pocieszyć moim nagrywaniem. Och, jak ja długo nie grałem Gothica. O, dwa na mnie naraz, co to? Bezczelność nie zagranic widzę, co? Meh. No chodź, no chodź, to. Twój kolega zginął i co, boisz się mnie? Jezu, jaki wytrysk. Taki zielony. No kurde, tak mi irytuje ta broń dwuręczna, że mała bania. No, nie irytuje, ale mój sposób walki dwuręczną mnie irytuje, że po prostu nie mam dobrze jej rozwiniętej, no. No chciałbym bardzo się nauczyć, ale nie wiem gdzie.
Dobra, tutaj nie wiem, po co ja je zabijam, ale no <laughs> długo nie grałem i muszę jakoś ogarnąć i jakoś, wiecie, nie? Pozabijać kilka potworków i będzie dobrze. Dobra, tutaj już was nie zabijam, bo nie mam czasu. Gdzie ja miałem się udać? Dajcie minutkę. Ta. Gdzie jest? My jesteśmy tu, a to mamy udać się na południe. Dobra, taki południowy zachód, tak? Wschód, sorry. Tak lekko na wschód. No. To będziemy musieli przejść przez stary obóz, więc wrócimy do domu. Naszego domu. Z którego nas później wywalą. Nie wiem czemu. Fuck. Fuck Gomez and the... Fuck you the arm. Fuck you, man. Fuck you the man. Mhm. Dobra, tak. Południowym wyjściem mamy wyjść. I spotkamy tam kolesia, który nas nie chce puścić. Ponieważ jest tam zbyt niebezpiecznie, bo tam są orkowie i my zginiemy. Znaczy, nie wiem, czy on nie chce nas puścić, ale jak nie będzie chciał, trudno. Zginie marnie. A co tam? <laughs> On się jak nazywał? Kilko? Kim? Coś na k, ale nie wiem jak. Nie pamiętam już tego kolesia, ale coś na k. Kopacz. O. <laughs> Kopacz nas zabije, tak?
Na nikim nie można polegać.
Ta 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 taran tan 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 taran tan tan tan. Dobrze, wyszliśmy już z południowego wyjścia i teraz udajemy się na terytorium orków. Tak. Tam będzie strasznie ciężko. Znaczy nie ciężko, ale... Znaczy będzie ciężko w sensie takim, że będziemy musieli uciekać przed orkami. O, bo ja i orki to nie to samo. Co takiego? O, paczo, kurde.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Moja babcia?
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co?
Nie, stary.
Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków.
No, widzisz? Mówisz stary. Mówisz nowy, a za stary.
Zrobią z ciebie kotlety.
O.
O!
Nie ma za co.
Smacznego. Zrobię sobie kotlety? Czyli ze mnie kotlety chcą zrobić? No wiesz, jak chcą ze mnie zrobić kotlety, No to fajnie, no co? No kotletem będę, no co? A co tam, nie? A kotletem będę, a fajnie, super, no a co tam? Jak tam, co ja mówiłem wcześniej? A, że ja i orki, no. <laughs> To nie jest dla mnie zbyt dobre, to nie są dla mnie zbyt dobre takie, jakby to powiedzieć, stworzenia takie, że ja z nimi mam nieprzyjemne porachunki, że zawsze z nimi jakieś problemy są. Albo tu wyskoczy zaraz znienacka drugi, jak walczę z jednym, albo coś tam jeszcze się stanie. Droga, droga, droga. Czy ja dobrze idę? Chyba... Muszę przejść przez tą fortecę. Dobra. A więc dobra, wiem gdzie idę. Mhm. I tu będzie chyba ork, ale to jest ten słabszy. Ponieważ orki są podzielone na chyba 3 albo 4 takie gatunki, że jest ork myśliwy. Nie, ork normalny, myśliwy. Ork wojownik, ork żołnierz i ork szaman. O, czyli razem chyba mamy ork myśliwy, żołnierz, wojownik, żołnierz. 5 takich chyba frakcji w orkach. I nimi góruje oczywiście śniący. Tak, śniący, którego będziemy musieli później zabić, ale to pod koniec gry dopiero. O, o, hej! Kurde, jak mnie zdejmiesz? Ha, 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 placiarz. Zeza masz. Więc się nie patrz. Tak, jesteśmy już koło tej starej cytadeli i... Oh no, coś czuję, że będzie zaraz niezłe piekło. Ale to jeszcze zaraz, spokojnie. Mianowicie, te piekło nazywa się... Co słyszałem? O, idzie. Te piekło nazywa się Ogry. Ogar, o, ogar ma. <laughs> Super, nie? Super nazwa. No, ogar, no, ogarnij się, no. No to jest super nazwa dla zwierzęcia. O, już tam widzę jednego chyba, what the fuck. Będzie ciężko. O, Michał, Michał, Michał. No, Michcio, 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 dobrze, bo ja nie będę podawał swojego imienia. Michcio, Michcio, Michcio. Co by tu z tobą zrobić? Jakby je ominąć? Tam, idę na suchara, jakby to powiedzieć. Będę walczył z nimi pojedynkę. Chodź tu! Nie! Jezus Maria.
Ej, czemu nie chcesz? Ej, no traf się! God damn it! Jezu, ale fart. Jezu, z nimi walka będzie trwała chyba... Da się zabić! Jezu, <laughs> Jezu! Już prawie! Yes! Ty, jeszcze jeden cios i bym mnie zabił, nie? Seryjnie. On już miał tak rękę wyciągniętą, a ja walnąłem mu mieczem i dead, nie? Nie no, ja jestem farciarz i to jest super. Mam pomysła! Przecież ja mam napój szybkości, co ja jestem? Jezu, co ja będę z nimi się męczył, jak ja mogę sobie wypić napój szybkości i uciec im raz, dwa, no. Ach, ty. Też jestem mądry, no. Nie wiem, zobaczymy. Moja taktyka może zadziała. Okej. Go, go, go. Faster, faster, faster. Elo. Ng. Jezus Maria, goni mnie. Ej, ty, pomożesz mi? Ty, pomożesz mi! Nie, nie pomożesz mi. Ej, ty, Lares. Lester, Lester. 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 Ej, ty miałeś mi pomóc.
Hej, co tu robisz? Przybywam z polecenia magów wody.
W pokoju.
Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Dokładnie.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak?
Nie, wiesz?
Odważny jesteś.
No, wow, szukam kamieni ogniskujących, jestem odważny, no.
Za pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
No super, nie?
Jak zobaczę, to uwierzę.
Będziemy wolni.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Ta.
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Co ludzie? Zaraz się napiję wody, bo mnie trochę zaschło w gardle. Dobra, jest okej, dobra. Możemy ZW na chwilę. Okej, dobra, jestem, sorry, ale siostra dzwoniła przez domofon, musiałem tam jej trochę wytłumaczyć, o co chodziło. Dobra.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Co ona żyje?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Powiem wam szczerze, po raz pierwszy się zgubiłem, jeśli chodzi o nagrywanie filmiku, że nie wiem teraz aktualnie, która jest minuta. <laughs> Więc czekajcie chwilę, ja zobaczę na WMW, nie? Poczekajcie. Okej, dobra, już sprawdziłem. I wyszło na to, że mamy jeszcze 14 około minut, więc spokojnie, powinniśmy się wyrobić.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Kupa.
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny.
Nie no, dobra. Ta.
Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem.
Żadnych kopalni tu nie ma.
Zamierzam odnaleźć to pismo.
Ty złodzieju!
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę.
Wierzysz w to?
Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Tak? A wiesz, że później bariera zostanie tak obalona, że kolonia górnicza będzie tak rozdupczona, że chłopaku nawet nie będziesz wiedział, o co chodzi.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
Dobra, czemu ja zawsze mam prowadzić? <laughs> Dobra, goń mnie, goń mnie. Ej, goń mnie. Goń mnie, goń mnie. Dościgniesz mnie, będziesz kozak. Chodź. Gdzie jesteś? Chodź, no chodź, Lester. O, tam jest ten. A właśnie, słuchajcie, o, akurat mi się skończyło. Słuchajcie ludzie, ja zapomniałem zapisać save'a i wczytałem wtedy, kiedy jeszcze walczyliśmy z tym ogrem i musiałem go jakoś minąć, więc 220 HP, pół. Doświadczenia poszło się je pip, więc sorry. Ej, co ty robisz? No, nie umiesz normalnie przejść dookoła, <laughs> ty jesteś, no. Lub jak ja, ucz się ode mnie. Oh my god, powróciliście! Ja was nie lubię. Dawaj, dawaj Lester, dawaj, masz ich. Ej, no nie. Oła, biją mnie, one mnie gwałcą. Jezu, no mnie biją. Jak ty je bijesz? Ćwoku. Okej. Spokojnie, spokojnie. Nic się nie stanie, Lester. Spokojnie, spokojnie. No gdzie biegniesz? Gdzie biegniesz beze mnie? Gdzie biegniesz beze mnie, co? Miałeś iść za mną cały czas. Ach. Tak, spadła ci jedna harpia. Będzie teraz mnie ścigała. Nie, <laughs> on spadł. Ej, one za nim. Wiedziałem, że coś się patologicznego stanie. God damn it. Czemu musisz taki być głupi? Jezu. Dajesz radę? Dajesz radę? Już? Okej, możemy iść? Tak? Zabiliśmy je? No, chodź. Kurde. Mam nadzieję, że się w tych filmikach całych, znaczy wiecie, w tych klipach, które mi się teraz robią w Frapsie, to mam nadzieję, że się w nich połapię chociaż trochę, nie? Bo teraz będę miał trochę sporo klipów. Najwięcej chyba będę musiał pakować klipów dotychczas, kiedy nagrywałem filmiki. No, z Gothica i ogólnie, no.
No i nie wiem, czy się w tym połapię. Ej, co ty robisz? Ej, tam są jeszcze, ej!
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Gdzie on jest?
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący, ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Ja zawsze robiłem tak, zatem powiem jak. Ale ty spokojnie, jeszcze musimy tutaj... O, goddammit. 2 na 1? Lester! Chodź tu! Biję! Tak! Teraz co? Teraz 2 na 1, ale... Jest po mojej stronie Lester, tak. Kolejny, tak. Zamknąć ryje! Ja co one tak mają, Jezu. Patologiczne są czy coś? Ej, Lester, dobra, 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 biegnij, biegnij. Ale nie do mnie macie podchodzić, do niego! No, jak dednę, to ci przez siebie. Jezu, jeszcze jedna! Ty, ty, ty! Uciekać, uciekać, uciekać! Go fast, go fast, go fast! Go fast! Jezu! Go fast, go fast! Szybko, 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 szybko! No nie zatrzymuj się! Daj mi spokój! God damn it! What the fuck? Daj mi spokój! Oh yeah. Ej, ty do mnie lecisz? <laughs> Nie, wiedziałem, że tak będzie. No. <laughs> Jak dednę, to wszystko dzięki tobie. Idę na ryzyko. Wiedziałem, <laughs> że zdednę. Gdzie ja zapisałem? Oh man. Aż tutaj. Oh fuck. Szybciej. Co ja robię? Co? Tak, bierzcie go. Teraz powinno być dobrze. 3 na 1, wow. Teraz 3 na 2. Wyrównały się siły. Prawie, że się wyrównały. Teraz 2 na 2. Ej ty, ale patrz, one cię chcą zabić, tak? Ten to tam wyjmuje, zdejmuje broń. To taki kumaty człowiek. Zamknąć ryje, tak? Nie wiem, czy będzie mnie wtedy słychać, gdy one będą drzeć te pyski. Ej.
Chodźmy.
Chodźmy? Tak? Nie, mamy iść tu. Bo mówiliście o kamieniu ogniskującym. Chodź. Dobra, już pomijam tą scenkę, bo już to było. Dobra. Ej, one są tu. One do nas lecą. Ej, one do siebie chyba lecą, nie? Tak, jest super, dobra. One chyba do niego lecą. Tak, Tak, powinno być teraz dobrze. Małe gówna, ale potrafią nieźle przybić czasami.
Teraz będziemy się bawić. Chodź. Czasu nie ma. Obiad stygnie. Ta, 6 minut, dobra, może się wyrobię. Ej, ju. Kić, kić. Nie, ja nie chciałem, ja żartowałem. Ej, patrz, Lester, one mnie biją. No wow, ale zapłon masz. No nieźle mi idzie. Ej, ty, Lester, ale dobry jesteś, ale nie pomagasz mi zbyt. Znaczy pomagasz, ale jak pomagasz, tam jakoś słabo zapłonowo jesteś. Co?
Pójdę rozejrzeć się na górze.
Dobrze. Pójdziesz rozejrzeć się na górze, a ja wiem, gdzie mogę iść. No, jeszcze jedna, o man. Ta. Ehe. I tutaj będą szkielety. Tak. Będą szkielety. Szkielety to są takie... No były szkielety, więc wiecie jakie są, ale wiadomo, że z nimi mam niedobre kontakty. No kurwa, połowę HP mi zabieracie, tak? Tak, będziecie się jeszcze kurwa się bawić. Ten kurwa dzieciawki. Ja pierdzielę. Oh man. Fuck. Jakby wyjmę teraz łuk i zejdą, zobaczycie. Dobra, blokujcie się tam. No szybciej. Deadeye. Deadeye. Jedi. Jeszcze jeden. Ha! Wejście smoka. Gdzie jest coś? Nie ma. Coś czuję, że zaraz będziemy mieli niezłą zabawę. Tak, właściwie powiem wam szczerze, że już byśmy mogli iść z tej komnaty, ale ja się wolę zabawić szkieletami i se zostanę i otworzę pewien przycisk, który znajduje się po lewej stronie naszego ekranu. A! Ło! Tchu mi zabrakło aż. Aha. Ta, tutaj tak. Wiecie co? Mam czas? Dobra, nie mam czasu. <laughs> Nie chcę się z wami bawić, przykro mi, ale wiecie, że coś tam jest, ale ja wam nie będę ujawniał. Będzie to dla was taka tajemnica, o. Odkryjecie ją wtedy, kiedy będziecie chcieli. Kurde, ale tutaj strasznie to wygląda. Nie wiem, jak bym mógł tu żyć. Szkielety tutaj są powieszane. Zero, nic. Chłopak nie ma gustu. Zero, zero. Oh yeah.
Ta, idziemy do góry, super, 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 tak. I ja miałem zawsze pomysł, mianowicie taki, zaraz wam pokażę. A bo to nie będziemy tutaj kombinować.
Znalazłeś coś?
Tamta skrzynia jest zamknięta. Znalazłeś już ten dokument?
Nie, jeszcze nie.
Zaglądałeś już do biblioteki?
Debilu, ten dokument jest tu. Dokument jest tu. Masz dokument.
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie.
Jak to się używało? Czekajcie. O, <laughs> fuck. Ja bym jeszcze to pamiętał. O Jezu, dobra, czekajcie, ja już ogarniam. Ta. To, <laughs> co to jest? Nie chcę chrząszcza. Psi chrząszcz. Tak. O man, jak max many musi mi A jo, bo nie ma many. Nie, to by mi... No what the fuck, max mana 10. No Jezu, będę musiał kombinować. Więc w ten sposób nie wywali. Ale ludzie są tak tępi czasami w tym Gothicu, że... Znaczy ludzie, twórcy są czasami tacy tępi przy tych niektórych zdarzeniach. No po co ja bym się uczył many, jak jestem strażnikiem? No po co mi to? Ktoś mi mówił wcześniej, że coś takiego będzie? Kurwa, harpie. Pierdolę je. Szybciej, fast. Tu czasu nie ma, obiad stygnie mi tutaj, a ja bawię się z harpiami. Zaskoczenia, co? Nie zdążyłeś. O kurde, trafia mnie. O ty dziadzie. No, jak nie mogłem cię trafić? Ty teraz chodź tu. No, jak cię nie mogę trafić, no. Fuck. Ta, leż. O kurwa. <laughs> I ja zawsze... Jak ja to robiłem? A. Tylko pamiętam, że ja to robiłem tym. Akrobatyką chyba. Wiecie? Nie jestem do końca przekonany, ale chyba tak. Ludzie, ludzie, jesteśmy w niezłych tarapatach, teraz wam powiem szczerze. Na szczęście mamy miksturkę szybkości i ona powinna nam pomóc. Nie? Chyba tak. A ja to tylko rozpęd. Raz. Okej, skaczemy na trzy. Raz, dwa. Czekajcie, dwóch. Albo wiecie co, ludzie? Skończymy to później, na następnym odcinku, dobra? Bo teraz rodzice przyszli i nie mam czasu jak się ogarnąć, nie? A więc dobra, na razie. Odcinki dalsze wkrótce, bo mam nowe mikro, więc będziemy rozkręceni na maksa. Elo.